Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w, no, w nietypowych czasach i też w dosyć nietypowej rozmowie. Jest ze mną pan Bartłomiej Benisz, prezes zarządu firmy Arbena. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Panie Bartłomieju, jak wiemy doskonale, zagrożenie ze strony koronawirusa no, powoduje niemałe zawirowania na wielu rynkach. Mamy trudności eksportowe, mam tu na myśli wołowinę, mamy też nadpodaż na rynku mleka, która, który, mleka, który, które musi pozostać na rynku krajowym. I proszę powiedzieć, jak ta niepewność no, wśród hodowców odbija się na Państwa firmie?
No jeśli chodzi o sprzedaż tutaj dla naszych głównych klientów, bo naszą główną branżą jest branża rolnicza, to no, zauważamy, że w marcu sprzedaż ta porównywalnie z marcem roku ubiegłego spadła mniej więcej o czterdzieści procent. A gdyby patrzeć tylko na drugą połowę marca, to tutaj mamy spadek, myślę, że rzędu siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent.
Mhm.
Mówię tutaj o nowych zamówieniach. Natomiast zamówienia, które były, które były podpisane w styczniu, w lutym, na ten moment realizujemy normalnie, bez opóźnień. Jedyne opóźnienia, które, które mają miejsce, są związane z większymi trudnościami, jeśli chodzi o znalezienie transportu, bo tutaj też jest na rynku dużo mniej firm transportowych, no i stawki też wiadomo tych, tych usług zostały podniesione.
Mhm. A jak wygląda ta bieżąca realizacja? No bo Państwo przecież no, dostarczacie, montujecie wygrodzenia w, w, w oborach, ale także hale namiotowe to są, to są dosyć duże i poważne inwestycje. Jak wygląda generalnie praca na co dzień? Czy hodowcy, rolnicy, inwestorzy no, przyjmują Państwa? Jak to się w ogóle odbywa stricte w gospodarstwie już?
Znaczy my na ten moment no, te wszystkie prace montażowe, które były zaplanowane, a one są planowane mniej więcej z dwu-, trzytygodniowym wyprzedzeniem, te prace realizujemy. Z naszych czterech ekip montażowych Zostały trzy. Jedna ekipa, no, powiedzmy, wykruszyła się tutaj ze względu też na, na obawy związane z, z tą epidemią.
Mhm.
Pracownicy woleli wziąć urlopy i po prostu nie wychodzić w teren, nie wychodzić do pracy.
Mhm.
Natomiast czy pozostałe ekipy pracują normalnie? Oczywiście też nie narzucamy tutaj naszym klientom, naszym inwestorom, żeby przyjmowali montażystów. Natomiast jednak większość klientów, no, którzy już zapłacili zaliczki za, za swoje hale czy wygrodzenia, zależy im na tym, żeby te inwestycje jak najszybciej dokończyć i z tych zakupionych urządzeń korzystać.
Mhm.
Wprowadziliśmy tylko takie, takie zalecenie, żeby nie, nie zapraszać montażystów do, do domu. Nawet zawsze nasi klienci, no, są na tyle gościnni, że zapraszają czy na obiad, czy na kolację po skończonej pracy. Tutaj prosimy, żeby, żeby tego nie robić, żeby ewentualnie jakiś posiłek zapewnić na wynos. A nasi montażyści, jeżeli jest taka konieczność, bo zazwyczaj pracujemy na wolnym powietrzu, natomiast jeśli praca miałaby miejsce w kontakcie z innymi ekipami, to są wyposażeni w maski ochronne, które no, też zapobiega.
Mhm. Czyli wszystkie środki bezpieczeństwa jak najbardziej są zachowane. Mhm. No, no, ale myślę, że najważniejsza informacja to taka, że Państwo cały czas pracujecie, można się z Wami cały czas kontaktować, że jesteście e, dostępni no, online, e, bo jest Pan tutaj znakomitym przykładem. E, I myślę, że wiele również takich informacji związanych z, z doradztwem czy z konkretnymi rozwiązaniami technicznymi jesteście Państwo, że tak powiem, w stanie przekazać telefonicznie czy, czy mailowo i myślę, że tego się powinniśmy, prawda, trzymać w, te, w, w tych trudnych czasach.
Tak, oczywiście. Tutaj nasi, nasi handlowcy pracują w pełnym składzie. Ja też bardzo serdecznie dziękuję im za tą, za tą gotowość właśnie do, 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 do pracy. To, co możemy robić, oczywiście nie spotykamy się z klientami, nie chcemy tutaj, że tak powiem, kusić losu, poza przypadkami takimi, które wymagają tego, tego osobistego spotkania i tutaj zachowujemy wszelkie środki bezpieczeństwa. Natomiast no, służymy pomocą, doradztwem telefonicznym, mailowym, jeżeli ktoś ma jakieś zapytania. Też nieco zintensyfikowaliśmy naszą działalność marketingową. Widzimy, że tych zapytań jest coraz mniej, więc też zwiększyliśmy wydatki na reklamę. No a z drugiej strony cieszymy się, bo nasi klienci poza kilkoma, powiedzmy, przypadkami, ale naprawdę odosobnionymi, nie odwołują zamówień złożonych wcześniej, ewentualnie proszą o przełożenie w czasie samej kwestii już potem montażu czy, czy dostawy zamówionego towaru.
No cóż, mamy, wszyscy mamy nadzieję, że to zagrożenie się powoli skończy i wszyscy wrócą do normalności, czego ja hodowcom i również panu życzę. Wszystkiego dobrego, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Pozdrawiam serdecznie.